Hasło podbijemy to miasto padało zawsze w siódmym odcinku. Nie sądziłem, że tak szybko padnie, ale no mam nadzieję, że tym razem się uda. O, są wąsy! O, je, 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 je. In nomine Patri et Filii.
A już w sumie jesteśmy, a? O!
Kurwa, mo moje stare nagranie mszy.
Byłeś pastorem?
Tak, byłem pastorem.
Uważaj!
Ty jeździsz, kto ci da prawo jazdy?
A kto tobie dał wpierdol za chwilę? Raz ciachałem bankomaty, robiłem kasetki. Robiłem pierwsze napady. I dzisiaj wracam.
Z kapciuchami mam bankomat.
Jest bankomat, jest bankomat.
Po sześciu latach. Re... Dobrze, rwij to!
Rwi, rwi, rwi!
A nie możesz jej powiedzieć, że... A, nieważne. <laughs>
Panowie, jeżeli by co, czy ty wy to widzicie? Ten tutaj.
Aha.
Stawiamy furę. W nocy, na szybko podpinamy. Rozpędzamy na pełnej dzidzie tamtą stronę.
Dobra, przystawa auto, wyciągamy go, kurwa.
Serio?
O kurwa!
Ta.
On to robi! O kurwa.
To jest.
O!
Kurwa, oni już wiedzą?
No ej!
Małem.
Kurwa mać!
Musiałem, przepraszam, sprawdzam.
Co ty zrobiłeś?
Ej, ale idealnie się zgrało! Ale się zgrało te koguty, ty.
No, no tylko guty mi siadły we.
<laughs> Ja.
Ja pierdolę.
Nie, nie, panowie, nie mam liny przy sobie. W życiu bym nas nie wpakował na taką akcję krzywą. <laughs> Ale jakbyście widzieli swoje miny.
Kurwa. No.
<laughs> Ja szukałem kurwa panicznie maski po kieszeniach.
Mało brakowało, abym Monteza i Bobiego zostawił.
Spokojnie. Ale zostawiłeś ich.
<laughs> No zostawiłeś nas.
<laughs> Nie, no spokojnie, to był trening.
Nie.
Kurwa, ja już maskę zakładałem. <laughs> Hehe, zobacz. Można to zrobić, można to zrobić teraz, no.
O kurwa. Ej, można mieć takie same maski właśnie jak roboty, mieć takie same kostiumy.
Ej, wiecie, że są takie w różnych kolorach? Możemy być kurwa różnymi
O, zacka.
I komunikować się kolorami, dokładnie.
Power Rangersami.
Żółty, czerwony, zielony, no.
Tak. Żółty, czerwony, o no, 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 no.
Mhm. Komunikacja też jest istotna przy takich akcjach.
Ba, na, nawet najważniejsza jest.
Ach. Powiem wam tak, no tyle razy jak robiliśmy jakąś akcję, to tyle razy padło nazwisko, że faktycznie tymi kolorami jakbyśmy się <laughs> nauczyli komunikować.
No, ustalmy właśnie, to będzie... To bierzmy pierwszy skok.
Tak.
To może jedźmy po te maski teraz.
Dobra.
Okej.
Tylko skoczymy na myjnie.
Okej.
Jasne. Rozglądajcie się za tym autem.
Dobra, już mam nutek. Ej, wpierdol chcesz? <laughs>
Po śmietnikach młody chłopak grzebał.
Powiedziałem to cicho.
Biedaczysko.
Na razie mało fur widać. O, patrz, taki jeep, ale nie. O kur...
Czyli co, księdzu z ekipką tutaj przejęli tą wanilę?
Tak, oni tutaj trzęsą tym terenem.
A, no to wygląda, ale powiedzieli, że właściciel, nowy właściciel wanilii sobie nie radzi. <laughs>
I to jest zielone światło do naszych działań, żeby przejąć pieczę administracyjną nad tym miejscem.
Myślałem, że w Family, Family Road trząsą same garnuchy, że białe dupska tam nie mają w ogóle nic do gadania.
No widzisz.
No ale może właśnie oni wykurzyli ich. Zobaczcie, jaka to jest ekipa wielka. A stare garnuchy już nie mają sił ganiać za małolatami i małolaty wyparły ich.
O, tak też może być. Nawet, że tak nie było nawet.
Mogę poprowadzić cię? Coś bym wam pokazał, panowie.
Oczywiście.
Przypomniało mi się coś starego, starego, starego.
Jakąś romantyczną muzykę.
To Eddie daje się wierci, Brzusiu?
Pojedziemy w miejsce, które może być dobre dla tego obserwatora. Obserwator będzie jakimś większym trakiem. Może jakiś pick-up. Może jeszcze coś większego.
Mhm.
I pamiętam jedną taką starą, starą akcję.
Mhm.
Z blokadą, tylko kurwa, muszę znaleźć dokładnie to miejsce.
Pamiętaj, żeby zatankować też, bo ostatnio z tym problemy były.
Mm, jeszcze jest jedna czwarta baku.
Okej.
O kurwa!
No, pamiętaj, żeby naprawić furę.
O kurwa, jak to się ślizga, stary!
O kurwa.
No mówiłem ci, mówiłem ci uważać, żeby się ślizga.
No.
Oczywiście, że mówiłem. A wy się śmiejecie, jak na przykład ja wpadnę w poślizg. Ja mówię, że to jest ciężkie do ogarnięcia.
No dobra, zwracam honor, naprawdę, no to nie jest łatwa fura do prowadzenia. Dobra, klepnę ją na swój koszt.
Wymaga umiejętności, jakby nie było.
<laughs> Dobrze, dobrze, ale też zapoznania z tą
<laughs>
Okay.
furą.
<laughs>
O, panowie, panowie.
That's right.
Wydaje mi się, wiecie co mi się wydaje? Że podbijemy to miasto. Jak każdym...
Też mi się tak wydaje.
Jak każdym sezonie.
No jak ty tak mówisz, Eddie, to na pewno tak będzie.
Bobby, ty jeszcze nawet nie wiesz. Jeszcze nawet nie wiesz, co ci czeka. Można powiedzieć, że czeka
Nie so...
O, tam stała jakaś fura?
cię przygoda twojego życia.
A.
O, historia, historia pokazuje, że hasło podbijemy to miasto padało zawsze w siódmym odcinku. Nie sądziłem, że tak szybko padnie, ale no mam nadzieję, że tym razem się uda.
<laughs>
Dobra, zobaczymy. To było gdzieś tutaj.
A, masz na myśli rzeźnię Butchera.
Nie, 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 nie.
O.
Stary Butcher dobrze niech sobie śpi jeszcze smacznie. Ja mam na myśli coś innego, ale to było gdzieś w tych okolicach. Muszę sobie tylko jeno trochę przypomnieć, gdzie to było.
Oho, możliwe, że to przed nami.
No, starnia, stara burdelownia tu też jest.
Tak, to przed nami.
Tak?
Czekaj, muszę otworzyć ci to bramę.
Otwórz, otwórz.
No kurwa.
<laughs>
<laughs>
O, Logan.
No dobra.
Okej.
Przypomina wam się coś?
O!
Tak. Przypomina mi się George.
Aha.
George Flinstone w lodziarni i ja z Loganem w kradzionej furze.
Legendarne miejsce.
Patrzcie na to.
Fucking place.
I teraz tak. Ucieczka. W razie czego, jakby poszło coś nie tak, to obserwator stoi tutaj. Przepuszcza jedną furę, cofa.
Niesamowite.
I jest to droga do wolności. Tylko jeszcze obserwator musi wiedzieć, ogarnąć sobie ucieczkę jakoś. Może jakiś motocykl, może jakiś rower.
Ale obserwator? Można myśleć, że będzie stał, czy będzie zastawiał?
Będzie zastawiał, ale później musi zostawić tą furę i spierdzielić. Albo wsiąść do naszego auta.
Albo motor.
No co najmniej na tą akcję musi pójść ze dwa wytrychy. Mo- może nawet trzy.
Oj tak.
Tak.
Powiem tak, jak, je, jak jest dobry właściciel wytrychu, to nawet i cztery.
Tak.
Cztery fury otworzysz jednym
O.
Uuu.
wytrychem.
Poważnie? Potrafisz to zrobić?
Tak. Tak, potrafię to zrobić. Tylko muszę się skupić.
Fajnie, jakbyśmy ukradli cztery fury i się pościgali kiedyś.
Słuchaj, no... Kiedyś może być dzisiaj.
Mm.
Fajnie by to było, jakbyśmy się mogli pościgać. Tak na zakończenie dnia. Ale pewnie się nie pościgamy.
O się.
Nie smuć się, Logan. Jeszcze na pewno się kiedyś pościgamy.
Banjo mi coś przebija, że ma jakiś pomysł na wyścigi.
On dobrze jeździł, dobrze jeździł z tego co pamiętam.
On bardzo dobrze znał miasto, z tego co pamiętam. Ale do tej samej techniki co moja, jeszcze mu daleko.
Te, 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 też tak myślę.
O, są wąsy! O, je, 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 je. Montezini. Stary, dobry montezowy wąsik. Jest.
Która to była maska?
<laughs> Jest. Stary, dobry wąsik. Dobra, biorę to.
Okej. To ta?
Montes.
E, poczekaj.
Ja mam rudą.
No. To ja będę miał fioletową.
Okej. Tak, to jest ta, to jest ta.
Ja wezmę białą.
Biały, rudy,
A ty jaką masz, Montes?
e, niebieską.
Którą? Tą, co ja teraz mam?
Taką, no.
Patrz, jak wyglądam. Pasuje do brody.
<laughs>
Dobra, to ja biorę tą białą.
Dobra, to w takim razie jak wy... Ja nie będę brał fioletowej, bo będzie blisko Monteza. Ja wezmę czarną.
Czyli biały, czarny, rudy, niebieski.
Okej.
Ty nie tutaj.
O, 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 o.
Ej.
Tam, dzień dobry.
Dobry.
Zagadałeś do niej?
Wiesz co, zagaduję do każdej dziewczyny, którą widzę?
Co tam zagadać?
Robię jej. Widzę, że nie tylko jeżdżenia muszę się nauczyć, ale też...
O!
<laughs>
O.
Montes poprowadzić do mechanika po prostu, tak?
No, w porządku, pewnie, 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 pewnie. Dobra. Siadaj, siadaj. A, tylko musisz odpalić.
Właśnie.
Panowie, nie wiem, czy, czy dobrze dobraliśmy te kolory.
Czemu?
No bo biały, czarny i rudy to wygląda, jakbym ja sam z Logana robił ten napad. <laughs> O, o kurwa.
<laughs>
Ta stara playlista jeszcze jak byłem pastorem.
To dawaj jeszcze jedną nutkę.
In nomine Patri et Filii.
No już w sumie jesteśmy. A? O!
Kurwa, mo moje stare nagranie mszy.
Byłeś pastorem?
Tak, byłem pastorem.
Uważaj!
Oż ty kurwa! Panie! Panie!
Jak ty jeździsz? Kto ci da prawo jazdy?
A kto tobie dał wpierdol za chwilę?
Nie, no panowie, tak to nie, spokojnie. Dogadamy się.
Kurde, panie, no.
To jest mój ziomek. O, oż, kurwa. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie.
Ale panowie, no ja tu jechałem po prostej drodze, a wy wyjeżdżaliście.
A kto ma prawą stronę wolną, pan, panie?
Tutaj.
Ale panie, widzi pan ten znak tutaj? Jak, jakie to jest ograniczenie?
No.
No, jechałem tyle.
Dla ciężarówek?
No.
No, jak nie?
Jechałem przepisowo.
Przepisowo? Dobra, spokojnie, dwie stówki pan dajesz i nie było tematu.
Dokładnie. No, mogę dać y, piwko. Tak, butele...
Piwko.
dwie buteleczki, po jednej na głowie.
No dobra, niech będzie.
No dobra, no to dobrze, że się dogadaliśmy.
A pił pan to piwko? Dobro ono jest?
Wyśmienite.
Wyśmienite. Czyli chce pan powiedzieć, że pan prowadzi po piwie?
Eee, nie, skądże?
A?
No.
W domu, w domu piłem, tak? Eee, wiozę teraz do domku, skończę trasę, ucieknę.
Aha, aha, w domu, w domu. A kiedy było pite?
A co ty kurwa z policji jesteś?
A może?
No to byłbym kurwa zawiedziony.
No dobra, dobra, zróbmy tak, zróbmy tak. O kurwa! A! Ała! O fuck! Powiem ci tak, ciężarówka kurwa twoja to ma ochotę na, chyba <laughs> na jakieś kurwa tańce. Spierdalamy. Miłego.
Nie no, było czuć od niego alkohol, że wiesz, pijany.
No czuj, czuj, zobacz kurwa jak mu ciężarówka tańczy, daj spokój. No, trzeba będzie, trzeba będzie to klepnąć kurwa, ale to będzie kurwa z osiem stów pewnie. Ja pierdolę, no ale drobę. Ech, dawno tego nie robiłem. Ha. Można powiedzieć, że spokojnie minęło wiele, wiele lat od mojej pierwszej akcji. Będąc bardziej precyzyjnym, sześć lat. Sześć lat temu pierwszy raz ciachałem bankomaty, robiłem kasetki. Robiłem pierwsze napady. I dzisiaj wracam.
Może z ciuchami mam bankomat.
Jest bankomat, jest bankomat.
Po sześciu latach. Razem ze złą gęgiem. Robimy to.
O! Kurwa, ty jest!
Jest?
Się ten, jest hak, tu się wysuwa, w się hak, panowie!
A. Z mojej strony czysto.
Tak, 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 tak.
Dobra, czysto, na razie czysto, na razie jest czysto. Psy! Jakby tu przyjechały, miałoby niezłe akcje, ale nie będzie.
Dobrze, rwij to!
Rwij, rwij, rwij!
Dawaj to! Dawaj to mocniej!
Jeszcze raz, dawaj, dawaj panowie, ja już już leci.
Dawaj to mocniej!
No i jazda z tym, jazda, dawaj, dawaj, już prawie, już prawie, już prawie jest, już prawie jest.
Dawaj! Jeszcze, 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 ciągnij go! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, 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 dobrze, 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 dobrze.
Dawaj, dawaj go!
Spokojnie, wypierdalaj stąd.
Dawaj go, jest!
Dobrze, dobrze, mam, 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 mam.
Jest! Jest!
Wyszukaj go. Pieniądze, co?
Masz?
A, kurwa, dolara i sprężyny dwie.
Co? Dobrze?
No kurwa, mówię serio, spierdalam.
Czekaj, czekaj, czekaj! Czekaj!
A ty masz coś?
Pierdalaj.
Nic.
Dolara?
Spierdalam, spierdalam. Dolara, dwie sprężyny. Poważnie wam mówię, poważnie wam mówię, kurwa.
Panowie, panowie, jesteś... <laughs>
Poważnie wam mówię, dolara i dwie... Bo pokazuję tak. Ale powiem, ja tak szybko działałem, były chyba dwie... Dwie opcje były, kurwa, przepraszam, tak mówię.
Zdejmijmy maski, zdejmijmy maski może. Ty, że nie wyglądamy w tych maskach.
Działałem tak szybko, że tylko jakby rozwaliłem ten bankomat, ale coś można było jeszcze z nim zrobić, tylko tak szybko <laughs> działałem, że się zesrałem.
Panowie, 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 przynajmniej...
<laughs> Trzy sprężyny i dolar mi rozjebał głowę.
Tak, widzicie, bo, bo byście chcieli to przy, przymocować do zderzaka, kurwa, to jest taki specjalny wkręcany hak.
Ja pierdolę.
Teraz się kapłem. Dobra, mniejsza z tym.
Ale kurwa, dolar i dwie sprężyny, panowie.
Ale jest super, super.
Jakby nie było, jakby nie było, to dzięki tym sprężynom możemy zrobić coś, dzięki czemu możemy kole zrobić kolejne akcje.
No wyrwaliśmy to, dobrze. Kolejny, kolejne akcje.
Właśnie tak, Logan.
Właśnie tak, ale myślę, że to będą, wiesz, dziesiątki tysięcy, że jesteśmy ustawi do końca życia, kurwa.
O. No.
Jeden ba, jeden dolar, kurwa, i dwie sprężyny, panowie.
Wiesz,
To...
Że nie do końca ten bankomat przeszukaliście.
Nie, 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 ja zerknąłem, nie było nic więcej.
Okej.
Wydaje mi się, że kwestia gotówki, pewnie więcej w mieście, ale te dwie sprężynki mogą się przydać, no.
panowie,
Przed przeszukaniem można coś jeszcze z nim zrobić.
Podobno to chodzi siedem stów na mieście.
Może to i to, i potem jest Niko.
Okej.
No ale udało się, kurwa. Masz.
Panowie, sześć lat nie robiłem napadu.
Okay. Ale była
Nie za dużo.
panowie, ja, ja, ja,
adrenalinka.
Pierwszy łup, dolar i dwie sprężyny.
ja się...
No.
To była najbardziej hardkorowa akcja, jaką zrobiłem ostatnimi czasy, panowie. Mówię wam serio. I
No.
Było dychę.
wiecie co? Zajeb...
Zajebiście było, zajebiście było.
Zajebiście się bawiłem. Znaczy wiecie, no poczułem ten taki młodzieńczy, młodzieńczą wenę, wiecie,
Ja też. Uff.
Tak.
werwę młodzieńczą.
Była adrenalina. I dobrze, że
Wtedy
<laughs> Bartosus, Bartosus, słuchajcie, to pisał. Ćwierć dolara i pół sprężyny na łeb.
No nic, ale była adrenalina, no i dwie sprężyny.
Kurwa, ćwierć dolara i pół sprężyny na głowę.
Ale słuchaj, myśl, myślisz, żeby się śmiali na więzieniu z nas, jakby się zapytali, za co siedzicie? <laughs> I czy powiedzieli, że za dwie sprężyny i dolara?
Kurwa. Kurwa mać. Ćwierć dolara i pół sprężyny na głowę.
Nie jest taka linka, kurwa, nie słyszysz pranie, nie? O, jak?
No kurwa, zebrali już ten bankomat cały, wszystko wstawili.
A, nie. Tak, tak, tak. Już gdzieś tam, wiesz, jest, jest taśma, nie podchodzić i tak dalej. Ale panowie, jak dobrze liczę, to ćwierć dolara i pół sprężyny na głowę.
Panowie, no chyba, że...
Ale słuchajcie, tak. Przecież jakbyśmy poszli siedzieć za ten bankomat, to śmialiby się na więzieniu z nas, że, że siedzimy za dwie sprężyny i dolara?
Konkretnie.
No ja dałem linę Ediemu.
Dobry dzionek. Miłego wieczorku testree.
Chyba że to była twoja.
A, a lina pękła. Przed
Ale...
No właśnie.
wyrywaniem.
Ale to była moja, twoja jest Logan chyba w Sandy, nie?
Dzięki, dzięki, siemaneczko, Kamil.
Masz.
Mm. Tak, moja chyba w domu, albo sprzedałem ją.
No.
Nie jest w domu, powiedział.
No to możemy jeszcze...
Ja chyba dałem Ediemu.
No, no to...
No sprawdźmy.
Nie no, to była moja... No to jedźmy.
Tak czy siak po drodze będzie sen.
Sprawdźmy w okolicy śmietniki, może gdzieś ktoś wyrzucił taką linę. Sprawdzaliście ten? Zobacz, czy jest.
Kiedyś pod krawatem gdzieś w grzyby w świetliku.
<laughs> Życie, wiesz, życie nie wybiera. Życie nie jest łatwe, ale uważam, że żadna praca...
O, ale znalazłem... Panowie, znalazłem garnek, on jest pięć dolców warty, więc w sumie już mamy po dwa dolary na głowę.
O. Kurwa. Kto by pomyślał, że ze śmietnika wyciągniemy więcej niż z bankomatu. No ale... <laughs>
<laughs> No, w sumie tak, to jest punkt.
Przynajmniej jesteśmy już tak zapo... <laughs> Już tak...
Teoretycznie z dwie sprężyny byli goście, co chcieli zapłacić pięćset sześćset dolców.
Tak, sześćset
O, to też prawda.
Serio, serio.
dolców miał gość.
Stary, sześćset dolców, no to jest easy teraz. Mi się wydaje, że nawet pod kaflu możemy sp- spokojnie opylić taką jedną sprężynę. Jakby nie było, to jest wartościowy był.
Prawda, prawda. Ale ten napad na śmietnik też był dobry i to bez maski, bo przyzwyczajeni do smrodu jesteśmy.
Uff, no ale też była adrenalinka.